No proszę Państwa, dzisiaj malujemy Ducato Raptorkiem. Tutaj Przemek rozkłada przód, zderzaczki będzie wymieniał i tak dalej. Przemku, jak Ci się podoba ta praca? No, tak, tak myślałem. E, Pensję ci wypłacę za miesiąc, dobra? Bo, dziś, bo firma ma trochę zaległości, więc pensję ci za miesiąc wypłacę, dobra? Okej, spoko. E, przyzwyczaiłeś się, wiem.
A na pieszo do fryzjer.
<laughs> Już się śpieszę, kurwa. Dobra, więc będziemy go malować.
Ni chuja.
Mm. Nie no, chyba ciut lepiej niż tamten. <laughs> O, już mu tu wykrzywił to.
Się wyprostuje. Młotkiem pierdolnie się.
No to jest na gumie, to to chuj. Tylko guma się przekrzywiła na tym. Przez to.
Dawno, dawno temu, jak chodziliśmy po zabawach, taki Tomek przyjeżdżał z Łodzi, Serafin, i od ojca pożyczył malucha.
Mhm.
No gdzieś tam pojechały na jakieś dupy. Przez skrzyżowanie zapomniał. I maluchem przeleciał, kurwa. A tam była taka hopka, nie?
Mhm.
Maluchem przeleciał. I dachowanie mieli, nie? Uwierz mi, że malucha w trzech, trzech czy czterech zaprowadzili do, tam do Daniela, do... No kolega, nie? Który się uczył jako lakiernik.
Mhm.
To była godzina gdzieś siedemnasta, nie, sobota, przepraszam. A w niedzielę ten o drugiej czy do trzeciej miał być w Łodzi. Ojcu muszę samochód oddać, nie?
Tego malucha.
Wiesz, że go kurwa naprawili?
Zrobili go całego?
Aha, malowali wszystko.
Ja pierdolę.
Dam, da, dam dalej sprostowane. Ja to jeszcze mam cały, kurwa, dach do zrobienia. Na płasko trzeba ładnie wszystko wyszlifować. Wszystko wymatować. sto dwadzieścia, bo to pod Raptora. To gruby papier. Papier to trzeba trochę oszczędzać, bo to jest jednak droga rzecz. Ale z dwudziestu jeden arkuszy, trzema arkuszami prawie całe auto. Jebałem jeszcze ten bok. <laughs> Małe śniadanko trzeba ojebać. Cześć pomocniku, co tam u ciebie? Jak idzie?
Starej kurwy, ale idzie. Dziwne.
Co?
Nie mogłem przy odpalić.
Czekaj, to wejdę.
O, pies Asterixa. Dobra, ominiesz. Muszę się schylić. Wjeżdżaj, Andrzejek, dajesz, Andrzejek. No, kawałek! Kawałek, do przodu! Dobra, będzie! I zajebioza. O! Panie, zajebiście się na dachu jeździ, wiesz pan? Tylko zapomniałem o tym dachu od stodoły i prawie zajebałem o niego. Jutro dzień drugi tej nierównej batalii. Ale jesteś czysty. Jutro...
No mają gorzej, ty jesteś tylko ukurzony.
No troszkę, bo ja szlifowałem, no. Jutro ten dzień drugi nierównej batalii, zobaczymy jak będzie jutro.
Normalność kurwa auta.
Siema. No to idziemy. Dojechaliśmy na miejsce. Dzień drugi nierównej walki. Idziemy się bawić. Idefix. Idefix. Idefix, Idefix. Myśmy furmanką przyjechali. Furmanką Przemka. Cześć, cześć, pomocniku główny, cześć. <laughs> Tylko cztery litry.
To Petronasa. To jest dobry olej, powiem ci. Nawet. Ale to jeszcze przerabiania będzie, kurwa.
Czyli mówisz, że jeszcze filtry i oleje będziesz mu zmieniał?
No. A widziałeś, jaki to jest dużo filtr oleju? E, tego paliwa? E, powietrza?
Nie.
Nie?
Nie.
To ci pokażę.
To ja sobie przetrę kamerkę, bo coś taka jest. Taki fajny?
No.
Taki kurwa stożkowy, ty.
Dobrze, będzie na świeżym oleju i tak dalej, to i będzie mi się lepiej jechało.
No to jest trzylitrowy bydlak, to wiesz, to on specyficzny jakieś musi mieć części, jakieś filtry i tak dalej, no.
To jest pancerny silnik.
No dobra, to się bawimy.
Te dwulitrów, dwa trzy litra ma ten sam filtr. Podobnie nawet wygląda ten silnik.
Tak?
Tak, bo w tym, w bokserze od taty z prasy w firmie jest ten, z dwa trzy silniki i strasznie podobnie wyglądają te silniki.
Mhm.
Miską się różnią na dole na pewno i trochę inaczej blok silnika, ale moco, to wszystko to, co tutaj jest, to wszystkie mocowania dokładnie tak samo.
Okej. A co zrobiłeś na warsztacie ogólnie? Tam jak był na warsztacie, jak Ducato było na warsztacie u ciebie?
Co całe zawieszenie z przodu zrobiłem.
Całe zawieszenie z przodu i stacyjkę z nowymi kluczami.
Nowa stacyjka, bo szwankowała. Nowe kluczy. Kluczyk jest z pilotem.
No i to, co wujowi pierdolło na autostradzie, czyli obudowa filtra paliwa, bo one tu pękają te Ducato.
A, to tak wygląda.
Tak, tam w środku jest filtr jeszcze.
Czekaj, trochę tu ciemno.
Ona się tutaj rozwarstwiła, w tym miejscu i w tym. I tutaj leciało ciurkiem.
Aha.
A że tutaj jest najwięcej paliwa, no to leciało jak nie wiem.
Faktycznie lawa jest. No tak.
Co, zaraz będę to składał, maskę założę, muszę wyregulować zamek. Te drzwi można jeszcze otwierać?
Te, y, tych przednich nie już, tylko tamte. Przez tamte musisz wozić.
Chciałem zobaczyć, jak ten zamek reaguje.
Trzeba będzie wszystko wziąć już z tego, z Ducato, co będziesz potrzebował, bo jak będę go lakierował, to tamte, będę zaklejał tam całe te okno, całe to okno, no i to już się go nie otworzy, nie? Dobra, no to kręcimy tu dalej w takim razie. Znaczy Przemek kręci, ja idę dalej tu kończyć. Zaraz te emblematyczne muszę stąd ściągnąć. No i będziemy kminić, no. Efekt finalny będziecie widzieli. Dobra, mordy, mordeczki. Ducato prezentuje się tak. No, jeszcze w cholerę klejenia mam, nie? Bo te nowe elementy wszystkie muszę pozaklejać. Tu wszystko to ogólnie uprzedzam komentarze, można by było to ściągnąć, nie? I tam wszystko ładnie też wymalować pod. My nie mamy spinek, nie pomyśleliśmy też o tym. E, no i nie chcemy po prostu ściągać tych wszystkich yy, boczków, tych wszystkich odbojników. No bo ze względu na to po prostu, że jak my to pościągamy, to najprawdopodobniej upierdzielą się spinki. Musi wyschnąć też ten raptor i tak dalej. No i zaraz będę tu jeszcze przeszlifuję troszeczkę i tak dalej. Jeszcze mam w cholerę obklejania. A jeżeli chodzi o przód, no to Przemek właśnie jeszcze jedzie po taśmę, bo mi się taśma już skończyła. A przód tutaj złożył i tak dalej, bardzo ładnie go złożył, starał się go spasować, bo ogólnie też uprzedzam komentarze, jeżeli ktoś tu widzi, że tu jest coś źle spasowane i tak dalej, nie? Przemek się tutaj starał jak najładniej to spasować, ale problem jest to, że to auto jest po małej stłuczce, więc no niektóre mocowania i tak dalej yy, mogą być no krzywe po prostu, nie wszystkie otwory fabryczne mogą pasować. Nawet widzieliście, że wujek, wujek Przemka ogólnie tam prostował podłużnicę. Więc tak, no jeszcze mam lampę jedną do zaklejenia, maskę na gotowo do zrobienia. Tu zaklejenie całej szyby od dołu jeszcze, bo tu taśma odłazi. No, no i ogólnie te wszystkie boczki tak samo, nie? Kipę przykryć płachtą. No i co? I no malujemy ogólnie, malujemy. Niestety okazało się, że nie ma normalnego pistoletu. Będziemy malować takim pistoletem do ścian ogólnie. O, tutaj leży. Pistoletem do ścian ogólnie. <laughs> Do malowania samochodu byśmy potrzebowali, ale no co, no. Kompresora i tak byśmy nie ogarnęli. No, no, jeszcze go wytrę, okleję. I to wszystko i można ogólnie. No i co, i widzimy się za kilka minut, jak skończę totalnie, że na gotowo obklejać, umyję go. No i przystępuję do lakierowania. No, tu mamy Ducato już przygotowane. Zasłonięte całe, zamaskowane. No i co, no i zaraz przystępujemy do malowania. To jeszcze klamka mi została. Zakleję, no tak to jest gotowe. O, tu trochę trzeba dorobić jeszcze. Idę lakier dorabiać i... A ktoś się opierdala, widać na pierwszy rzut oka.
Tak się prezentuje po pomalowaniu już Raptorkiem. Cały tutaj już rozklejony. Już nie nagrywałem jakieś niedoróbki, tutaj na przykład jakiś robal usiadł, już go rozmiażdżył Przemek. No ale lakierek dosyć szybko wysechł. A jeżeli chodzi o lakierowanie, no to nie nagrywałem tego, no bo jest ogólnie dużo poradników na YouTube, jak to po pierwsze zrobić, a my robiliśmy to tak bardziej, yy, bardziej, no nie, nie według sztuki, o. I tak wolałem, żeby lepiej nikt nie ściągał po nas. Więc postanowiłem zrobić to po swojemu i pokazać już efekt po prostu gotowy. Tutaj się troszeczkę więcej zrobiło, taka strukturka się zrobiła, o. Taka ładna. No ale Ducato. Ducato do pracy. Jak tralala, nowy zderzaczek. Felgi jeszcze się na czarno trzaśnie. Ale to któregoś innego razu.